Dobry, witam na forex yes trader kropka com. Jest godzina dziewiąta zero pięć, dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj mamy trochę istotnych danych na rynku. O godzinie dwunastej na funcie wyjątkowo zamiast o dziesiątej trzydzieści, o czternastej trzydzieści widać na dolarze. Są istotne dane dotyczące zamówień i bezrobotnych. Także jeszcze o szesnastej będą dane, trzeba po prostu zwracać uwagę na ten charakterystyczny czas. Indeks S and P pięćset spokojnie sobie doszedł do ostatniego szczytu, zaliczył w tym momencie double top i małe odejście. Natomiast wygląda to ładnie jako double top. Ktoś mógłby pomyśleć, że mówimy tutaj o większym prawdopodobnym spadku, ponieważ jest double top w tym momencie. Natomiast prawdopodobieństwo jest takie, że kurs spokojnie się tutaj wyrówna i zacznie agresywnie rosnąć do góry, przebijając ten szczyt. Także prawdopodobieństwo ruchu do góry, proszę zwrócić uwagę, że jak rozszerzyłem ten wykres, to spadek nie jest jeszcze duży. Także prawdopodobieństwo ruchu do góry ponownego jest większe niż ten kurs miałby się załamać, także prawdopodobnie zobaczymy dalszą kontynuację. Natomiast trzeba również uważać, bo tego typu sygnał może być rzeczywiście właściwą formacją double top, to znaczy, że kurs obsunąłby się agresywnie poniżej. Co znaczy, że my nie możemy już wchodzić w pozycję, kiedy on spada, tylko trzeba poczekać, aż on wytraci swój spadek, powiedzmy stąd zatrzyma się gdzieś tutaj i zobaczymy wejście ponownie popytu, to znaczy agresywne świece zielone, cienie odejścia z tego poziomu do góry, tak jak stąd nastąpiło. Więc tu jest idealnie pokazany obraz, jak właśnie cień ucieka stąd kurs i agresywnie popyt jeszcze wchodzi po tej świecy cienistej. Więc podobnej sytuacji oczekujemy tutaj. Także tak mogłoby to wyglądać. Natomiast druga opcja to jeżeli ten kurs zacznie się rozpędzać bardzo agresywnie, to znaczy złapie dynamikę spadkową. Teraz nie ma tego typu sygnałów, że on dynamicznie spada, prawda? Stoi sobie w miejscu. Także jeżeli złapałby większą dynamikę spadkową, moglibyśmy mówić o jakiejś troszeczkę większej przecenie niż tego typu ruch. Natomiast zwróćmy uwagę na kurs euro-dolara. On na czterogodzinnym wykresie nie złamał się jeszcze, to znaczy dalej rośnie i rośnie systematycznie. Troszeczkę widać tutaj, że ten kurs na szczycie tak jakby wytracił ten trend. Wspominałem o tym wczoraj, że kurs nie ma takiej siły, to znaczy nie jest akurat interesujący moment do wejścia w rynek. Na wykresie trzydziestominutowym szczególnie było to widać i być może właśnie ten ruch się sprawdza. Natomiast na czterogodzinnym wykresie funta, zwróćcie uwagę, że po tej wielkiej wyprzedaży, która miała miejsce, mamy systematyczny wzrost, to znaczy wyprzedaż była bardzo mocna i proszę zwrócić uwagę, ile świec Musi wchodzić tutaj w ten poziom, żeby, żeby, że tak powiem, wyrównać do tego poziomu wyżej, co może zresztą się nie wydarzyć. Proszę zwrócić uwagę, że dopiero co został spotkany support resistance na pięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia siedem. Ostatnie, em, ostatni support resistance, powiedzmy, z tej formacji. Oj, tutaj cień ładnie odchodzi w dół. Być może będzie to sygnał właśnie do tego dla sprzedawców, żeby weszli agresywnie w dół. Czyli y, sytuacja z wczoraj tak naprawdę jest wciąż dla mnie aktualna. Proszę zwrócić uwagę, tutaj kupujący są, y, minęło dokładnie, możemy sobie zmierzyć, y, jedenaście świec i kurs nie doszedł do tego poziomu, co sprzedający w jednej świecy rozegrali sytuację. Także popyt jest jedenaście razy słabszy niż tutaj sprzedawcy, którzy wchodzili w rynek i załamali go. Także myślę, że wciąż możliwy jest wariant agresywnego spadku i wtedy będę zainteresowany obserwowaniem tego kursu pod potencjalne wejście, ciekawe wejście, właściwe wejście w rynek. Natomiast możemy jeszcze zaznaczyć tą falę, że jest to po prostu jakiś kanał regresji dosyć agresywny. Tutaj jest popyt, prawda? On wszedł, ale wciąż jest mniejszy niż ta sprzedaż, która weszła wcześniej. Także zobaczymy, jak się to rozegra. Kurs dalej może rosnąć na tym funcie, to znaczy dalej może się dokonywać wzrost, natomiast nie jest po prostu dla mnie w tym momencie bardzo wartościowy. Zwróćcie uwagę, że tutaj mieliśmy ostatni popyt, to znaczy ostatnich kupujących wchodzących w rynek, a tutaj była już bardziej kontynuacja, troszeczkę jeszcze weszli kupujący i znowu kontynuacja. Także tak jakby wartość tego trendu wzrostowego tutaj nie jest najsilniejsza, na pewno jest dziesięć razy słabsza niż tego spadku po lewej stronie. Proszę zwróćcie uwagę, że euro-dolar tutaj chwilowo przed godziną dziewiątą zaczął wykonywać taki ruch, spadł sobie i być może będzie go kontynuował. Zobaczymy. Jeżeli tutaj załamie się z poziomu trzydzieści sześć czterdzieści jeden, będzie to interesujący ruch w dół. Niekoniecznie od razu, żeby wchodzić w rynek, chyba że bardzo agresywnie, znaczy z dużym ryzykiem i na chwilę, na niedużą ilość punktów. Zobaczymy, jak rynek się rozegra w tego typu układzie. Raczej nie jest opłacalne wchodzenie w rynek na pozycję krótką, ponieważ może on wejść dowolnie. Nie mówię, że dzisiaj się tak stanie, ale często po prostu w trendzie wzrostowym on spada i agresywnie zaczyna sobie wzrastać znowu i po prostu ciężko zarobić na tego typu sytuacji. Także obraz euro jest troszeczkę lub całkowicie inny niż obraz funta, który to funt ostatnią falę najsilniejszą miał spadkową i to jest jakby aktualny jego obraz na ten moment. Także dziękuję bardzo za uwagę. Omówiliśmy sobie szanse i zagrożenia euro, funta i indeksu. Dziękuję, zapraszam na szkolenia na żywo, gdzie omawiam tego typu sytuacje głębiej na co dzień. Pozdrawiam.